Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. I dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć o pewnej rzeczy. O tym będziemy mówili szerzej, oczywiście o różnych partiach, różnych rzeczach. Ja brzydzę się tymi tematami i nie chcę się nimi zajmować, ale one w sposób tak okrutny, bestialski, agresywny, plugawy wchodzą w nasze życie z butami, prawda, mówiąc, co powinniśmy robić, jak myśleć, jak coś, niszcząc nasze tradycje, zbudowane różne rzeczy, że po prostu musimy o tym mówić. Znaczy, nie wiem, czy musimy o tym mówić. Szczerze mówiąc, tak myślę sobie, że jeżeli ludzi, ludziom jest dobrze, bardzo mają karmę w korycie i tak dalej, to nie, może nie powinniśmy mówić. Witkacy podobno powiedział, chociaż nie znalazłem nigdy tego cytatu, że społeczeństwa wieku dwudziestego będą społeczeństwami sytych świnek. To jakby o nas. Mm. Dziękuję bardzo. Mm. Dziękuję bardzo za kawę. Kawa Guatemala była z tych wszystkich kaw chyba najlepsza. Guatemala, Santa Barbara, Joe the Goat. Bardzo dziękuję. Kawa po prostu, no ta była porażająco smaczna. Była po prostu inna niż wszystko inne. I potem jak człowiek kupuje taką ze sklepu, z hipermarketu czy skądś, to sobie myśli, o ja pierdzielę. Życie ludzi biednych jest straszne. Chociaż to chyba nie jest droga kawa, ale smakowo petarda. Dziękuję. E, więc tak, opowiem Państwu o dzisiaj o pewnym mechanizmie. Mechanizm polega na tym, że żaden kraj, że po prostu tak, aha, zacznijmy od tego. Polska w tej chwili podlega pewnej erozji, ponieważ jest prowadzona prostą drogą do rozbiorów. Celem w tej chwili tej kampanii, na tej, powiedzmy, wojny na Ukrainie, to nie jest żadna wojna. Tam nie ma żadnej wojny. Tam się po prostu pokłócili oligarchowie, ropa płynie rurociągami, tam inne rzeczy są. Po prostu tam, to nie, to nie jest żadna wojna. Na Ukrainie trwa teraz depopulacja. To jest, pamiętacie, pierwszą depopulację napisała Anne Applebaum. Jak ona z nim wytrzymuje, ta Anne Applebaum? Jak można być... Znaczy, chciałem wiedzieć, co czuje taka wybitna kobieta, która ma takiego męża. Musi czuć ten, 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 to musi być straszne uczucie, jeżeli jest się wybitną, inteligentną, niezależną, silną kobietą. Yy, I słyszy się potem takie nagranie z Sowa i Przyjaciele, że jakaś tam jest niedodymana, bo powinno się ją i tak dalej. To musi być strasznie żenujące. To jest, musi być takie upadlające. No ale jak się ma dwóch synów, to idzie się na różne kompromisy, prawda? No ale tak sobie ciągle myślę, że co ona musi czuć. I Anne Applebaum napisała znakomitą książkę o Wielkim Głodzie. Powstał też znakomity film pewnej pani reżyser. I to jest właśnie to. Teraz jest trzecia próba depopulacyjna narodu ukraińskiego. To nie jest żadna wojna. O tym będę mówił szerzej. Natomiast celem tych wszystkich ruchawek jest to, żeby Polska została rozebrana, czyli że nastąpił rozbiór Polski. I wtedy wreszcie będzie święty dla Rusków i Niemców spokój. Niemcy sobie odbiorą ziemię zachodnie, Ruscy tutaj podzielą się, tutaj tym zostanie taka może resztówka Księstwo Warszawskie.
To jest dla mnie oczywiste. I jak kiedyś mówiłem i dzwoniłem do ludzi, że na Ukrainie będzie wojna, to tylko dlatego to mówiłem, nie dlatego, że analizuję sytuację taką, jaka jest na Ukrainie, że są przepływy strategiczne, że coś tam, no to wszystko mnie nie obchodzi, nie znam się na tym. Nie jestem taki mądry jak różni geostrategzy, którzy z tego napędzania strachu żyją. E, tylko po prostu widzę, co się dzieje w Polsce, że Polska jest przygotowywana do rozbiorów. Mam nadzieję, że oczywiście się mylę, bo przecież jesteśmy narodem mądrym, silnym, prawda? Nigdy nie wybralibyśmy w wolnych wyborach sobie swojego własnego oprawcy i kata, prawda? Nie wybralibyśmy. Nie postąpilibyśmy dokładnie tak jak w Orwellu, rok, prawda? Nie byłoby tak, że są ludzie, którzy poświęcą i spalą Polskę tylko dlatego, żeby pan z Żoliborza przestał rządzić. Ale nie o tym. I, i tak jak sytuacja Polski, tak są sytuacje różnych innych krajów. Na przykład Hiszpania w tej chwili podlega rozbiorom w tym momencie, że te ruchy tam różne inne, tam premier układa się z jakimiś tam separatystami, ludzie wychodzą na ulicę, Włochy, prawda, cały czas są, przychodzą lekarze, chirurdzy, architekci, nauczyciele władający biegle trzema językami, w pontonikach wychodzą całe rodziny, przede wszystkim kobiety i dzieci, nie mężczyźni młodzi z smartfonami zdolni do walki, którzy za chwilę nauczą nas moresu i powiedzą, gdzie jest nasze miejsce. Nie, nie, nie. I wszystkie kraje są w tej chwili, mam wrażenie, tak erodowane. I Polska też na swój sposób. I bardzo często używa się w dyskusji polskiej prawica, lewica. O tym będzie odrębny materiał. Proszę Państwa, nigdy żadna siła nie pozwoli, żeby jakakolwiek naprawdę, a nie partia idiotów, prawicowa miała jakikolwiek wpływ na władzę. Nigdy nie będzie w Polsce żadnej partii prawicowej. Jeżeli mówicie o jakiejś partii prawicowej, że Konfa jest prawicowa, czy coś takiego, to jest partia ludzi sytych, którzy mają swoje Range Rovery, którzy mają na koncie miliony, którzy są bezbronni, którzy po prostu... To musi być partia fighterów, którzy po prostu wiedzą, że w walce mogą poświęcić wszystko. A to są ludzie, którzy nie zgodzą się na żaden najmniejszy nawet dyskomfort. Oni są po prostu po to, żeby ludzi, którzy wierzą w to, ale nie wiedzą, jak działa świat, po prostu zdezorientować i wyprowadzić na manowce. Żadna partia nigdy nie będzie rządziła w Polsce, nigdy, żadna, nigdy, chyba że ją sobie sami założymy i krwawym potem i krwią, daniną krwi doprowadzimy do władzy. Ale ludzie nie chcą już tego. Ludzie wolą gnić, chcą mieć Netflixa, szybki internet i święty spokój. Nie są już waleczni. Przestaliśmy być społeczeństwem, a staliśmy się zbieraniną. I teraz powrót z powrotem do tego, żeby być społeczeństwem, żeby być tymi walecznymi ludźmi jest bardzo trudny, bo nie ma jakby to powiedzieć, centrów, które by temu stworzy, to, to tworzyły. Takimi centrami jeszcze w tej chwili jest rodzina i duże rodziny, które znam, wspaniałe rodziny, nawet tutaj niedaleko znam rodzinę pewnego inżyniera, ma siódemkę dzieci, to jest wspaniała rodzina, ona jest nauczycielką, tam jest harmonia, tam jest dynamika, tam jest tradycja, tam jest wiedza. To takie rodziny są, jakby to powiedzieć, centrami rozwojowymi, pokazującymi dobry przykład dla innych ludzi, dla innych kobiet, że można ogarnąć pracę zawodową, macierzyństwo, rodzinę, że można stworzyć pewne wartości. Dlatego teraz atakowana będzie rodzina, dlatego teraz będą atakowane dzieci, dlatego teraz będą atakowani mężczyźni, mężczyźni będą atakowani na wszystkie sposoby narkotykami i grami, kobiety będą atakowane okultyzmem i brakiem tożsamości. Rodzina będzie atakowana psieckiem i różnymi innymi rzeczami, żeby nie mieć dziecka, żeby dziecko zabić, ponieważ nawet jak kobieta zabije własne dziecko, to to jest straszne doświadczenie dla kobiety, ale i dla mężczyzny. Jeżeli jest normalny, nie jest zwyrodnialcem, to też jest straszne, bo ona zabiła jego dziecko. A druga rzecz to po latach nagle sobie ktoś uświadamia, zabiłem dziecko. Zabiłem. To jest tak, jakby ktoś po latach sobie przypomniał, że w nocy jadąc dwadzieścia lat temu na drodze uderzył w coś i ten cień powiedział, o mój Boże. I cofnął i zobaczył i pojechał, wyparł. Ale po latach uświadamia sobie, bo przeczytał w lokalnej gazecie, że tu i tu pod Zgierzem czy pod Rzeszowem zginęło, zginął mały chłopiec. Zginął mały chłopiec, znaleziono zderzak od Fiata sto dwadzieścia sześć P. I człowiek mówi, przecież to ja wtedy tam jechałem i potem musi z tym żyć. No ale cóż, przedawnienia od tego bólu nie ma. Więc tak to jest. To, to są właśnie rzeczy, które się dzieją. I władza polega na wzajemnym przekazywaniu sobie pewnych działań między działaniami lewackimi i lewicowymi. Czyli partia na przykład PiS jest partią socjalistyczną, taką narodowo-socjalistyczną, można powiedzieć, tak? Tylko że nie chodzą w brązowych butach. Inne partie są partiami lewackimi, dla nich najważniejsze są zacięcia ideologiczne, prawda? Ideologiczne. I do czego, jak, jak ten cykl pracy działa? Przećwiczyłem to na przykładzie korespondencji z Hiszpanii pani Wołczyk i długo analizowałem, jak tam przychodzą partie takie lewicowe, lewackie, lewicowe, podobno prawicowe, to nigdy nie powstaje żadna partia prawicowa, tylko jest coś takiego. Jest etap destrukcji, rozpierdzielania, sprzedawania, sprzedawania na przykład wyprowadzania V A T u, jakichś kradzieży ogromnych, sprowadzania śmieci, niszczenia lasów, na przykład puszczy yy, za pomocą tam organizacji proekologicznych, którzy nie mają pojęcia o niczym, po prostu sypie się kasą zideologizowanym wariatom, którzy są cyniczni. I jest etap destrukcji i w momencie, kiedy by generalnie miało już dojść do pewnego takiego poruszenia, że ludzie powiedzieliby, no co to się kurwa dzieje? To w tym momencie już jest barometr nastrojów społecznych, przejmuje na przykład na cztery lub osiem lat władza, która mieni się prawicową. Na przykład bywa, że partia zupełnie lewicowa, narodowo-socjalistyczna, która nienawidzi prawicy, nienawidzi przedsiębiorców, nienawidzi klasy średniej, nienawidzi rolników, wymyśla piątkę dla zwierząt i tak dalej, nazywa się Zjednoczona Prawica. To jest coś takiego samego, jak była Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, mówiłem to już Państwu kiedyś, która nie jest ani polska, ponieważ przywieziona była na ruskich czołgach <laughs> ubeków, ani zjednoczona, bo Natolińczycy nie nienawidzili chamów, a chamy Natolińczyków, ani partią nie była, tylko była syndykatem morderców, ani robotnicza, bo tam robotników nie było, po prostu tam była po prostu partia sytych świnek, które po prostu sobie tam miały swoje te peweksy, różne inne rzeczy i sobie żyły, pękały. I teraz chodzi o to, że partia nazywa się prawicowa, mimo że jest lewicowa. I co następuje? Następuje destrukcja lawinowa. To widzimy teraz, tak, postawić to w stan likwidacji, zlikwidować, zlikwidować, sprzedać, sprzedać, opierdolić, to, tam, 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 to, rozwalić, rozwalić, rozwalić. I kiedy ludziom by już puściły nerwy i by wyszli, nagle przychodzi ktoś, kto mówi, nie, no dosyć, tego nie mogło być. Prawda? I mówi tak, spokojnie, spokojnie, spokojnie. I to jest etap utrwalania pewnych struktur. Nigdy nie następuje powrót. Nigdy. No, Państwo, jeżeli myślą, że nastąpił powrót, zobaczcie, następuje od ilość lat wymiana między PiSem i P O władzą, tak? PiS bardziej niż y, y, P O nienawidził właśnie partii prawicowych. On ich naprawdę nienawidził. Z P O się zawsze układał we wszystkich głosowaniach. Spójrzcie na głosowania dotyczące tej choroby, która była, y, tych różnych zastrzyków i tych innych rzeczy. I to jest etap. Jedna grupa ma wszystko rozpierdzielić pod pozorem tego, że przywracamy. Przy czym wszystkie terminy są obrócone. Na przykład likwidacja różnych struktur, różnych ważnych rzeczy, to jest przywrócenie tego społeczeństwu. Po czym jest druga grupa, która, na, kiedy, rozumiecie Państwo, ma, mielibyśmy ochotę na zemstę, na, na dintojrę, na krew, to w tym momencie oni mówią, dobra, ale patrzcie, już opanowaliśmy to. Czyli zobaczcie, jest wyprowadzanie V A T-u, ale nikt nie został ukarany. Nikt. No kto ma kogo ukarać? Jeżeli pan y, obecny premier y, jest na usługach no Niemców, nie oszukujmy się, no jest, bo wszystko robi zgodnie z tym, no nie, nie, nie oszukujmy się, robi zgodnie tak, jak sobie życzy Europa, Europa co Niemcy. A drugi premier, który był, teraz jest w opozycji, poszła plotka po Sejmie, że był T W student i był zwerbowany przez, przez niemiecki wywiad. I zobaczcie, co się stało. Gdyby normalnie była partia to prawicowa, To pan Kaczyński powinien zrobić tak, żeby powiedzieć na przykład, to jest plotka, że mój premier został zwerbowany przez niemieckie siły i powinni zrobić tak, żeby zrobić natychmiast komisję śledczą, zamianować wszystkie prokuratury, premiera zawiesić do wyjaśnienia, a gość, który powinien e, po prostu to powiedział, powinien albo udowodnić to, albo bić się w kazamatach. A zostało to zamilczane. I co? Moja babcia zawsze mówiła, zawsze kiedy się złościłem, że coś tam nie działa, to mówiła do mnie, urwa urwie, łba nie urwie, a jak urwie, odda urwie. Ja mówię, no ale przecież ona mówiła, urwa urwie, łba nie urwie. Ty się wchodzisz w spór, a to nie jest to. Po prostu oni są w zmowie. Tylko ona mówiła to swoim fajnym językiem. I następuje etap destrukcji, potem następuje utrwalenie. Mówi się, nie ma, zatrzymaliśmy wyprowadzenie V A T u. No dobrze, zatrzymaliście wyprowadzenie V A T u. Czy ktokolwiek został w związku z tym ukarany? Czy ten V A T wrócił? Czy te wszystkie milionowe posesje, działki, ziemi, setki hektarów lasów kupione, tysiące hektarów zostały sprzedane, zlicytowane na rzecz Skarbu Państwa? No oczywiście nie. I ludzie po jakimś czasie dyszą chęcią zemsty, mówią, to jak taka żona, która była bita, maltretowana, tu tego, śmego, ma ochotę już, już wziąć nóż i nagle mąż przestaje ją bić. A nawet daje pewne symptomy moralno-, normalności. Kupuje jakieś pączki, co jakiś czas kupił kwiatka, perfumy. I ona na początku mówiła, jak będzie spał, to poleję go benzyną i podpalę. <laughs> I nagram to na filmie. I, i będę się odtwarzała w celi po prostu i będę się tym karmiła do końca życia. Jak, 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 jak. Ale potem jej przechodzi. Potem on kupił pączka raz, drugi, trzeci. I potem ona myśli, ten Stefan to nie jest taki zły. No miał te epizody takie, kiedy mi maltretował, bił, kopał. Kiedy byłam w ciąży, kopał mnie po brzuchu, mówił, ty kurwo. No, był niemiły ogólnie. Ale teraz już ma pracę i w ogóle jest fajny, jest fajny. I w tym momencie przychodzi znowu etap destrukcji. Ale ona pamięta, pamiętacie mm, film o szczurze, który potrafi bardzo dużo przetrwać, bo raz dostał patyczka? Właśnie. Ona pamięta, że to kiedyś się skończy, ten etap destrukcji i znów będzie etap stabilizacji, kiedy dostanie kwiata i nikt jak będzie w ciąży, nie będzie kopał jej po brzuchu, ani wybijał jej zębów obcasem, tylko znów dostanie pączka i tanie perfumy z bazaru. I ktoś powie, pogładzi ją po prostu po takiej guzowatej czaszce bitej nieraz i powie, no tam Luśka, nie, przepraszam, no bo wiesz, ten alkohol, ja nie wiem, co we mnie wstępuje i tak dalej. I tu znów następuje etap utrwalania, ale on się kiedyś kończy i znów następuje z siłą etap, e, prawda, destrukcji. I to jest właśnie to. Jeżeli przechylimy etap poznawczy, spójrzcie, to może nam się nawet wydawać, spójrzcie Państwo, że jest w dół, I trochę w górę poprawiło się. Ale zauważcie, że nigdy, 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 jeżeli byśmy mieli całkować ten, znaczy uśredniać te strzałki, to zobaczcie, że zawsze, zawsze strzałka biegnie w dół. Nigdy przywileje, nigdy przywileje nie wrócą, które straciliśmy. Jeżeli był Patriot Act, który pozwalał śledzić maile, to to nigdy nie wróci. Jeżeli nam zabiorą spalinowe samochody, nigdy ich nie oddadzą. Jeżeli będzie kontrola czegoś tam, nigdy nie będzie już poza kontrolą. Nigdy. Chyba że nastąpi rewolucja i inne siły rewolucyjne to zniszczą. Nawet jak nam się wydaje, że coś się podnosi, to to nic się nie podnosi, tylko nam się wydaje, ponieważ mamy obróconą percepcję. A jeżeli percepcja jest taka, to po prostu chodzi o to, że oni nażrą się, nażrą, nażrą, nasprzedają tych firm, spółek, pozbędą się, a potem muszą to ustabilizować, podzielić się łupami, przyjąć swoich kolegów do pracy, którzy tego udają, że są wielkimi patriotami, że w ogóle to jest w ogóle niesamowite, to jest plugawe, no ale no tak robią po prostu, no każdy chce jakoś żyć. To nie ma między nimi żadnej różnicy. I potem następnie jest znów upadek i znowu, znowu i znowu. I tak zawsze będzie. I nigdy partia prawicowa to jest partia, która by podniosła to do góry. Na przykład wprowadziła zelżenia na broń, czy na przykład rozliczyłaby tych od V A T u, czy na przykład powiedziałaby, mm, no tak, mamy problemy z rozliczeniem skoku Wołomin, ale jest lista pięciuset ludzi, którzy wzięli kredyty, wrzucamy ją do internetu. Yy, po prostu. Albo ta lista by po prostu wyciekła do internetu, ale ona nigdy nie wycieknie, bo tych ludzi trzyma się za jaja i ci dziennikarze, prawda panie dziennikarzu, do pana macham, jest pan trzymany za jaja w tej chwili i będzie pan trzymany do swojego marnego życia do końca za ten kredyt, który pan wziął i będzie pan mówił to, co panu każą mówić. Oni nie będą musieli nawet kazać panu mówić, on pan sam będzie wiedział, co trzeba mówić, że jakie preparaty trzeba będzie polecać, co trzeba będzie mówić, jaką flagę sobie wpinać w maskę, a i, i jakie świece zapalać w Sejmie. Pan to wszystko sam wie, bo wziął pan kiedyś kredyt i pan go już nie oddał. I pan go już nie odda, bo nie ma pan już teraz z czego. I właśnie tak to wygląda, tak się trzyma władzę. Więc jest tak i tak, a partia prawicowa to byłaby partia, która by to rozliczyła i podniosła to. Ale takiej partii, jak myślę, nigdy nie będziemy mieli, przynajmniej w ciągu najbliższych lat, ponieważ partie lewicowe i lewackie to są dwie różne struktury, bo czasami się myśli, że lewicowy i lewacki to są dwie odmiany tego samego. Nieprawda, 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 nieprawda. To są, będzie o tym materiał, bo nagrałem ten materiał. Partia lewicowa to jest zupełnie coś innego niż partia lewacka. To jest zupełnie coś innego, zupełnie inna struktura, inny cel, inne wszystko, ale razem działają. Razem <clears throat> działają. Generalnie <clears throat> i nigdy, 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 ile mam to jeszcze raz powtórzyć? sto? Nie będziemy mieli żadnej partii prawicowej. A partia się nazywa prawicowa? Że jakaś partia się nazywa prawicowa? <laughs> Proszę Państwa, zawsze jak macie złudzenie, że jakaś partia nazywa się Zjednoczona Prawica, to pomyślcie sobie o tym, Że w Moskwie wychodziła, a może jeszcze wychodzi gazeta Prawda. Orwellowski tytuł, prawda? Pamiętajcie, że wszystko w tej chwili polega na obróceniu znaczeń. Wszystko ma obrócone znaczenia. Wszystko ma obrócone znaczenia. Wszystko ma przebiegunowanie. Wyobraźcie sobie samochód, w którym wszystko ma obrócone bieguny i nigdy nie wiemy plus, minus, sygnał, brak sygnału. Mhm. Tak to właśnie jest. Także tak to wygląda. Nie przejmujcie się. W Hiszpanii wygląda podobnie, może nawet w porywach gorzej. Po prostu wydaje mi się, że Europa jest w stanie wojny, ale tak jak była, tak była od czasów rewolucji francuskiej, przez pierwszą wojnę światową, która była świadomym wielkim holokaustem, gdzie siedemdziesiąt procent żołnierzy zginęło, nie widząc przeciwnika, zostali zmieleni za pomocą pocisków firmy, między innymi A E G. O tym nagrałem program i niebawem go zamieszczę. Potem była dogrywka w postaci drugiej wojny światowej, a teraz są kolejne dogrywki. W tej chwili jest trzeci wielki projekt, był pierwszy rosyjski, sowiecki projekt Wielki Głód, Głodomor, potem był projekt niemiecki, a teraz jest na Ukrainie trzeci projekt depopulacyjny, którego celem jest nie żadna wojna, bo rurociągami płynie gaz i ropa i wszyscy się rozliczają. To jest kłótnia oligarchów, którym celem jest depopulacja narodu ukraińskiego. Wygonienie go, depopulacja. Taka dobra ziemia jest za dobra dla ludzi znikąd. I tyle. Po prostu to jest trzecia próba depopulacyjna. Pierwszą podjęli Sowieci, drugą podjęli Niemcy, a teraz jest trzecia próba depopulacyjna. O tym będzie oddzielny materiał. Zapraszam Państwa, on nie będzie bardzo wesoły. Jak to z depopulacją bywa? Ponieważ w Moskwie pewien doradca prezydenta powiedział, wojna polega na zabijaniu. Tu nie chodzi o żadne tereny. Wojna polega na zabijaniu. Tak to właśnie jest. Czy zabijaniu w nas ideologii, czy zabijaniu w nas godności, czy zabijaniu w nas mądrości, czy zabijaniu w nas woli walki, czy wręcz fizycznej eksterminacji. Wojna polega na zabijaniu. Czy możemy się temu przeciwstawić? Możemy, ale po co, skoro nam jest wygodnie? Przecież jak nam jest wygodnie, to po co? Bez sensu się przeciwstawiać. Jak to powiedziała pani pewna reżyser, której srali na głowę, teraz powiedziała, teraz możemy, <laughs> w programie pana Kożuszka widziałem ten film, mówiła do tej pory, że sramy, srali na głowę, a teraz powiedziała, teraz możemy zająć się filmami, teatrami, a oni się już zajmą nami. Pomyślałem, tak, oni się teraz na, z nami zajmą. Oni się zajmą prędzej, pani reżyser, niż pani sobie wyobraża. Jako pewną pod rozwagę podam, że na Krymie rosyjscy patrioci przy, po zajęciu Krymu stworzyli tam takie wspólne komórki, bo byli patriotami rosyjskimi i czekali na Rosjan. I teraz, kiedy jest ten konflikt, powiedzmy, bo nie jest to pełna, pełnowymiarowa wojna, tu chodzi o depopulację narodu ukraińskiego, to w tym momencie Myśleliście, że oni będą na pewno uszanowani, bo przecież byli patriotami, mieli tradycję. Nie. Pierwsi poszli do likwidacji. Na pewno, jeżeli oddamy komuś lejce i ster naszego życia, to on nami się zajmie. Jeszcze te wszystkie łagry są, te budynki, krematoria, te wszystkie inne rzeczy, te linie kolejowe, te kanały robione kilofami na mrozie i tak dalej. A przede wszystkim jest książka Sołżenicyna. Jakże pozytywna. Wszystkiego dobrego. Trzymajmy się ciepło, walczmy, jeżeli tylko to jest możliwe. Chociaż nie jest to proste, ponieważ cały czas mamy kompletną dezinformację wokół siebie i bardzo ciężko z tym żyć. I ja to rozumiem, że po prostu czasami ludzie oceniają swoje siły jako niewystarczające i wolą się poddać. Mówią, ja i tak nie wygram. Po co to robić? Świata i tak nie zmienisz. Tak jest i tak już musi być. Nie, nie musi. Ale jeżeli mówisz, że musi, to na pewno to się spełni. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Hej.